Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, ostatnio mnóstwo wiadomości dostałam, jak miewają się groszki pachnące. Zabiorę Was dzisiaj do ogrodu z kwiatami ciętymi i ułożymy sobie jakiś prosty bukiet. Zapraszam na ten odcinek. Opowiadałam Wam już w poprzednim wideo, że nasz ogród nawiedzają w kółko ulewy. Są to ulewy naprawdę ogromne. Ostatnio przyginało nam prawie że drzewa do ziemi, są ogromne ilości deszczu. No i niestety ogród z tego powodu cierpi. Po raz pierwszy w historii naszego ogrodu, który ma czternaście lat, zdarzyło mi się wchodzić na rabaty, gdy kostka zapadała mi się całkowicie, prawie że po kostkę byłam w błocie. Martwię się bardzo roślinami. Ogród z kwiatami ciętymi jest uniesiony. My mamy tutaj zbudowany taki murek. On na początku był zbudowany z pustaków, a teraz zmieniliśmy go dwa czy trzy lata temu. Mamy zrobione takie, to się nazywa ogrodnicy, to są takie murki oporowe i wszystko jest uniesione w górę. Natomiast nawet tam, dzisiaj wkopywałam tam dalię i okazuje się, że woda jest po prostu jak gąbka, jak się ściśnie ją pomiędzy dłońmi, to wycieka z niej woda. Także część roślin nie jest z tego powodu zadowolona, ale groszki na szczęście miewają się bardzo dobrze i teraz zabiorę Was i pokażę, jak tam wszystko wygląda. Groszki sadziliśmy razem. Jeżeli oglądacie pierwszy raz mój kanał i nie wiecie nic o groszkach pachnących, nigdy ich nie próbowaliście, to koniecznie zobaczcie poprzednie wideo, w których pokazywałam, jak groszki sieję. Pokazywałam je także w zeszłym roku. W tym sadziliśmy je razem. Wiem, że mnóstwo osób się zaangażowało, siało nasiona odpowiednio wcześnie, przygotowywało odpowiednio glebę i sadziliśmy groszki. Wrzucacie cały czas na Instagramie swoje bukiety z groszkami i wiele osób pisze mi o tym, że zapomniało z dzieciństwa albo że w ogóle nie znało tego zapachu. On jest niesamowicie taki upajający zapach, słodki, fantastyczny. Ja co roku, od czasu kiedy spróbowałam groszki, mam w ogrodzie, ścinam sobie te małe bukieciki, stawiam sobie je w sypialni czy w jadalni. One potrafią wypełnić zapachem naprawdę cały dom. I to jest taka roślina, którą pamiętamy z ogrodów babć, z takich właśnie wiejskich ogrodów, bardzo obficie kwitnące, jak możecie tutaj zobaczyć. Trzeba tylko pamiętać o paru rzeczach. O tym, żeby siać je odpowiednio wcześnie. Sialiśmy je w lutym, potem od razu wystawiliśmy je na zewnątrz, żeby były w chłodzie i kiedy tylko wykiełkowały, bo ważne było dla nas, żeby w cieple kiełkowały, a potem wystawiliśmy je na zewnątrz do szklarni i tam sobie powolutku rosły. Groszki wysadziłam do ogrodu w kwietniu, też widzieliście, jak je wsadzałam. Ziemia została dobrze przygotowana, dosta- dużo tam wrzuciłam obornika pod spodem, kompostu i nawozu wieloskładnikowego. To jest bardzo żarłoczna roślina, która po to, żeby kwitnąć przez wiele miesięcy, potrzebuje mnóstwo pokarmu. Także nie tak jak zwykły groszek, tylko właśnie groszek pachnący jest dużo bardziej żarłoczny. Roślinę na początku podwiązywałam, a potem wyjechaliśmy najpierw na jeden wyjazd, potem na drugi wyjazd i trochę mi się tutaj rozszalała, ale staram się jeszcze ciągle ją podwiązywać i cały czas te groszki trzeba zbierać. One oczywiście też pięknie wyglądają w ogrodzie i można je oczywiście zostawić, nie trzeba ich cały czas ścinać. Ale ścinając cały czas te pędy z kwiatami, <laughs> to chyba sroka, ścinając cały czas te pędy z kwiatami, powodujemy, że roślina myśli sobie, ja tu chcę wydać nasiona i zaczyna nam kwitnąć coraz mocniej i mocniej. I taki jest w ogóle, taka jest zasada w ogrodzie, że jeżeli macie jakieś kwiaty, które są kwiatami powtarzającymi, czyli tak, tak zwanymi z angielska, z angielska, z angielskiego cut and come again, czyli ścinamy i przychodzimy z powrotem, żeby ścinać ich jeszcze i jeszcze więcej. Groszki właśnie do nich należą. Jeżeli macie je w ogrodzie i groszki kwitną, a potem zawiązują strąki, tutaj możecie takowe zobaczyć, tu już są zawiązane, to też te strąki ścinamy, bo jeżeli, jeżeli roślina zawiąże już sobie nasiona, to ona stwierdzi, że zrobiła to, co miała zrobić, czyli zakwitła, wydała nasiona na kolejny rok i przestanie nam kwitnąć. Także warto je obcinać. Sporo osób pisze do mnie na Instagramie, pytając, czy można zostawić te strąki, czy można z nich zabrać własne nasiona. Oczywiście możecie, ja robię tak w sierpniu, czyli kiedy już te wszystkie kwiaty, widzę, że już te groszki coraz gorzej wyglądają, te ostatnie kwiaty zostawiam, pozwalam im zawiązać nasiona i je zbieram. Ale musicie wiedzieć, że nie zawsze, komar, że nie zawsze będzie tak, że ta odmiana będzie wyglądała tak samo. Ja miałam różne doświadczenia, zdarzyło mi się, świetne miałam doświadczenia z Charlie's Angels, który pięknie powtórzył i te kwiaty wyglądały tak samo, ale czasami wychodziły mi zupełnie inne kolory, jakieś takie ciemnofioletowe, także może się też zdarzyć, że będzie to inny kolor, ale oczywiście jak najbardziej swoje groszki możecie zebrać. Kiedy będziecie je zbierać, pamiętajcie o tym, aby dać roślinom po pierwsze dojrzeć. One nie mogą być maluteńkie, tylko muszą być już takie naprawdę konkretne, czyli pozwalamy tym strąkom się zawiązać, żeby te, te kuleczki, te nasiona były takie naprawdę konkretne i pozwalamy im się zeschnąć. Musicie tylko zwrócić uwagę na ten moment, w którym strączki pękną, bo roślina będzie chciała te nasiona zrzucić na ziemię. Więc my musimy ten moment wypatrzyć, kiedy to się zdarzy i sobie po prostu te nasiona zebrać. Wtedy wkładamy je do jakiejś koperty i przechowujemy w suchym miejscu do lutego, kiedy znów będziemy te rośliny wysiewać. Jak możecie zobaczyć, odmian tutaj jest naprawdę dużo, ale chciałam pochwalić polskie nasiona z Legutki. Odmiana Senator, słuchajcie, kwitnie wyjątkowo obficie, także brawo. Naprawdę nie, W żaden sposób tutaj nie, wy-, nie wygląda to gorzej niż te nasiona angielskie, także fantastycznie. I też cieszę się ze względu na to, że Wy bez problemu będziecie mo-, mogli dostać te nasiona. Teraz przy Brexicie kupienie nasion w Anglii będzie graniczyło z cudem, także fantastycznie. Senator to jest ten taki nakrapiany. E, tutaj obok mamy watermelon, nowa odmiana, której wcześniej nie miałam. E, tam zaraz sobie zerkniemy, będzie jeszcze Prince of Orange, bardzo ładna też odmiana, taka różowo-brzoskwiniowa, powiedziałabym, daleko od orange'u jest, ale, ale okej, też bardzo ładnie wygląda. E, I tutaj mam też jednego Charlie's Angels, które jest moją ulubioną odmianą, taką klasycznie niebieską. Groszki na obelisku poradziły sobie fantastycznie. Powiedziałabym, że nawet jest ich za dużo, jeżeli chodzi o tą jedną maleńką podporę, ale pięknie kwitną, więc nie narzekam. Chciałam Wam teraz pokazać groszki na ściance. Zobaczycie, jak wyglądają. Tutaj opowiadałam Wam wiosną, że mieliśmy taki problem, że zaraz po posadzeniu tutaj zaczął nam szaleć nornik czy nornica, jakiś konkretny kopacz i on przekopał się dokładnie przy tych groszkach, więc myślę, że tam doszło do pewnych uszkodzeń. One na pewno były poruszone w trakcie, gdy się ukorzeniały i nie rosły tak fantastycznie, jak normalnie jestem do tego przyzwyczajona, ale oczywiście no, też rosły, kwitną, nie w takich ilościach jak tamte. Też wyglądają dużo gorzej ich liście, ale podejrzewam, że to po prostu był ten fatalny start i starcie po prostu z tym gryzoniem, który niestety potraktował je tak, jak je potraktował. Ale nie jest źle, słuchajcie, też mnóstwo jest kwiatów. Oczywiście w ogrodzie takie rzeczy się dzieją, zdarzają nam się ulewy, zdarzają nam się gryzonie. Trzeba się z tym pogodzić, nie ma co płakać. Najważniejsze, że kwiaty są i słuchajcie, tutaj tak pachnie. To jest po prostu najprzyjemniejsza rzecz. Ja tutaj dzisiaj wkopywałam już ostatnie dalie, bo usunęłam stąd chabry bławatki i cały czas jak pracowałam, to po prostu ten zapach, mm, coś pięknego. W ogrodzie kwitną też aminki, tutaj możecie je zobaczyć. Mamy też dziką marchew i rosną ostróżeczki jednoroczne. Ostróżeczki w tym roku ja nawet się nie kwapiłam i nie siałam, bo co roku wysiewają mi się same. Jest po prostu ogromny wybór fioletowych i białych. Świetnie też wyglądają w bukietach i taka roślina, której naprawdę niewiele trzeba. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to żeby nie była w zlanej glebie. W zeszłym roku miałam ją na froncie i przy ogromnych ulewach zaczęła mi żółknąć. Także zalanie jej korzeni nie jest najlepszym pomysłem. Poza tym świetnie sobie radzi naprawdę na każdej glebie. Nieraz wysiewałam się <laughs> nawet w żwirze. Tutaj na tej takiej glebie kompostowej kwitnie pięknie. Trzeba tylko, jak w przypadku większości roślin jednorocznych, pamiętać o podpieraniu. Tutaj, jak widzicie, ja w tym roku poległam, bo zajmowałam się wszystkim innym, a nie tutaj tym kawałkiem. I rośliny są takie te pędy powyginane. Kiedy je usztywnimy, damy im podpory, dużo lepiej rosną. Także to wyrzut mój sumienia na przyszły rok, żebym szybciej po prostu te podpory zrobiła, bo nie zrobiłam ich od razu. Mówiłam, że zrobię, poszłam robić coś innego i zapomniałam. Udało mi się już ściąć bukiecik ze ścianki. Słuchajcie, jak tylko ścinam, ścinam oczywiście sobie tak, żeby mieć bukiecik, ale natychmiast, kiedy podchodzę, mam tutaj bukiet, taką jakiś tam naczynie ze świeżą wodą, czyste naczynie. Sekundkę przed włożeniem ścinam końcóweczki, wszystkie, i wkładam prosto do wody. Od razu polecam Wam wideo, którego może jeszcze nie widzieliście, o tym, jak przedłużyć życie kwiatów ściętych. Naprawdę tam są wszystkie moje sposoby na to, żeby jak najdłużej kwiaty cięte wytrzymały nam w wazonach. Także zobaczcie, to nie dotyczy tylko kwiatów z naszego ogrodu, dotyczy to w ogóle na przykład jak dostajecie bukiet, co zrobić, żeby on dłużej stał w wazonie. Słuchajcie, jak przychodzę tutaj i sobie ścinam te wszystkie groszki, ścinam jak najdłużej, do samego końca ten właśnie tutaj pęd, ale przy okazji, jak już sobie ścinam, to mam też te takie z tymi stronkami i od razu je ucinam i do kompostu je wrzucam i po kolei jadę tak, gdzie widzę kwiaty. Jak już są przekwitnięte, to też od razu je ścinam, bo wiadomo, że zaraz zawiążą się nam stronki i po kawałeczku, po jednym buduję kolejny bukiecik, który będzie, jeden będzie stał w salonie, a drugi będzie stał w sypialni. Groszki mogłyby już sobie zostać w tym moim naczyniu, bo ono jest bardzo ładne, ale mówiłam Wam już o tym wielokrotnie, że ja bardzo lubię moje groszki mieć w takich słoiczkach. Bardzo ładne słoiczki kupiłam sobie z firmy, jak ona się nazywała, nie przypomnę sobie, wrzucę Wam linka w razie czego w opisie. Klasyczne słoiki, ale takie ładne, vintage'owe. Mam ich trochę, tych słoików. Można je kupić w ogóle jako takie słoiki po prostu do przetworów, ale mi się one bardzo podobają jako właśnie takie wazoniki. I trzymam sobie w nich bardzo często te kompozycje z takich kwiatów tutaj, które mam na przykład też aminki, tak samo ostróżeczki i przede wszystkim te groszki pachnące, bo je uwielbiam najbardziej. No dobra, słuchajcie, bukieciki gotowe. Zaraz będę przekładać je chyba do tych moich wazoników. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania o groszki, dajcie znać oczywiście w komentarzach. No i napiszcie mi, jak wasze groszki udały się w tym roku. Jestem bardzo ciekawa, jakie odmiany wam się sprawdziły, czy mieliście jakieś problemy z groszkami. Wszystko napiszcie, jak wam poszło, bo jestem bardzo ciekawa, jak to, co ja wam pokazywałam, wpłynęło na to, jak kwiaty mają się w waszych ogrodach. Tak wyglądają, słuchajcie, na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Do zobaczenia w następnym odcinku.